Super!
Daj Hani, to jest dla Hani. To nie zepsuj, bo to daj. Więc proszę, Haniu, daj Hani. To jest twoje.
A, daj buzi Antosiowi, że ci dał takie ładne.
A to jest dla ciebie.
Zjemy? Am, am? Dziękuję. Co robisz? Baby. Mhm. A gdzie jest Antoś? Gdzie jest Antoś? Nie ma Antosia. Gdzie on jest? Uciekł? A gdzie jest mama Antosia? Dmuchaj ładnie. Super!
Pokazałam Antosiowi u nas w parku to dmuchanie nim ten.
Dmuchawce? A nie, jak robi rower? A ciufcia? Ciuf, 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 ciuf. To niech to będzie ciufcia. Tam? Już chcesz iść do innych dzieci? Koniec?
Ale nie ma potek.
Niestety na początek mi się ściął, bo myślałam, że trzeba przytrzymywać.
To nie Instagram.
Nie. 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 Jest tutaj. O tutaj coś, tutaj jest taka dziurka.
Ziu, Antek, bo idzie Hania. Muszę to jeszcze raz zrobić.
Super!
Chodź, jeszcze raz musisz przejść przez ten kanał, bo niestety, ale nie zdążyłam cię nakręcić, bo mi się telefon zawiesił. Myśmy nie weszły dziewczynom w plan, nie weszli.
Rozumiem, Hanie, że już jednego buta nie ma. No.
Ziu.
Dobrze, do góry, super. Tunel!
Bach! Bach Hania zrobiła. Do góry.
Pójdziesz? Chodź, do tunelu, Antoś, tu, a kuku. Antoń.